W świecie, który coraz częściej poszukuje naturalnych lekarstw, pokrzywa zwyczajna, Urtica dioica, przeżywa niezwykły renesans. Długo lekceważona jako uciążliwy chwast, ta niezwykła roślina w końcu odzyskuje należne jej miejsce jako silny środek leczniczy. Pokrzywa z bogatą historią i udowodnionymi naukowo korzyściami oferuje skuteczne podejście do dobrego samopoczucia. Od wieków uzdrowiciele czcili pokrzywę za jej właściwości lecznicze. Jej liście kryją skarbnicę witamin, minerałów i przeciwutleniaczy. Współczesna nauka potwierdza skuteczność pokrzywy w radzeniu sobie z problemami zdrowotnymi. Ten film bada tradycyjne zastosowania i korzyści pokrzywy. Dołącz do nas, a odkryjemy sekrety daru natury, niezwykłej pokrzywy zwyczajnej. Historia pokrzywy jako rośliny leczniczej jest głęboko związana z cywilizacją ludzką. Dowody archeologiczne sugerują, że pokrzywa była używana już w epoce brązu, a pozostałości włókien pokrzywy znaleziono w starożytnych miejscach pochówku. Na przestrzeni dziejów różne kultury korzystały z leczniczych właściwości pokrzywy. Starożytni Egipcjanie cenili pokrzywę za jej zdolność do łagodzenia bólu i stanów zapalnych stawów. Rzymscy żołnierze używali pokrzywy do leczenia bólów mięśni i poprawy krążenia. W tradycyjnym europejskim ziołolecznictwie pokrzywa od dawna jest stosowana w leczeniu dolegliwości, od chorób skóry po problemy z drogami oddechowymi. Trwała obecność pokrzywy w medycynie tradycyjnej świadczy o jej skuteczności. Ta roślina odzyskuje swoje miejsce we współczesnych praktykach wellness. Niezwykłe właściwości lecznicze pokrzywy wynikają z jej bogatego profilu odżywczego i unikalnych związków bioaktywnych. Ta roślina to skarbnica witamin, w tym witaminy A, C i K, a także niezbędnych minerałów, takich jak żelazo, wapń i magnez. Składniki te są niezbędne do utrzymania optymalnego zdrowia i wspierania różnych funkcji organizmu. Poza imponującą zawartością składników odżywczych, pokrzywa szczyci się szeregiem korzystnych związków roślinnych, w tym flawonoidów, garbników i lektyn. Związki te wykazują silne właściwości przeciwutleniające, przeciwzapalne i przeciwdrobnoustrojowe, przyczyniając się do szerokiego spektrum korzyści zdrowotnych pokrzywy. Od wzmocnienia odporności, poprzez wspieranie zdrowia stawów, po promowanie zdrowej skóry, pokrzywa oferuje holistyczne podejście do dobrego samopoczucia.
Jej naturalna synergia składników odżywczych i związków bioaktywnych sprawia, że jest prawdziwym darem z apteki natury. Przyjrzyjmy się bliżej konkretnym składnikom odżywczym, które sprawiają, że pokrzywa jest potęgą odżywczą. Pokrzywa jest doskonałym źródłem witaminy C, silnego przeciwutleniacza, który wzmacnia układ odpornościowy, chroni przed uszkodzeniami komórek i wspiera produkcję kolagenu dla zdrowej skóry, włosów i paznokci. Co więcej, pokrzywa jest bogata w żelazo, minerał niezbędny do produkcji czerwonych krwinek i transportu tlenu w całym organizmie. Niedobór żelaza może prowadzić do zmęczenia, osłabienia i bladej skóry. Zawartość żelaza w pokrzywie czyni ją doskonałym naturalnym lekarstwem na zwalczanie niedoboru żelaza i zwiększenie poziomu energii. Oprócz witaminy C i żelaza, pokrzywa dostarcza dużą ilość wapnia i magnezu, dwóch minerałów niezbędnych dla zdrowia kości, funkcji mięśni i przewodnictwa nerwowego. Minerały te działają synergistycznie, wspierając ogólne dobre samopoczucie. Nauka potwierdza leczniczy dotyk pokrzywy. Współczesne badania naukowe potwierdzają to, co tradycyjni uzdrowiciele wiedzieli od wieków. Pokrzywa posiada niezwykłe właściwości lecznicze. Liczne badania analizowały skuteczność pokrzywy w radzeniu sobie z różnymi problemami zdrowotnymi z obiecującymi wynikami. Badania wykazały, że ekstrakty z pokrzywy mogą skutecznie zmniejszać stany zapalne i ból związany z chorobą zwyrodnieniową stawów, reumatoidalnym zapaleniem stawów i innymi stanami zapalnymi. Działanie przeciwzapalne pokrzywy przypisuje się jej zdolności do hamowania produkcji substancji zapalnych w organizmie. Co więcej, badania sugerują, że pokrzywa może pomóc obniżyć poziom cukru we krwi u osób z cukrzycą typu dwa. Pokrzywa zawiera związki, które mogą zwiększać wrażliwość na insulinę, pozwalając organizmowi na bardziej efektywne wykorzystanie glukozy. Przyjmij żądło, proste sposoby na korzystanie z pokrzywy. Włączenie pokrzywy do codziennej rutyny jest łatwe. Świeże liście pokrzywy wymagają ostrożności, ale suszona pokrzywa i suplementy są wygodne. Zaparz herbatę z pokrzywy dla relaksu. Zaparz łyżeczkę suszonych liści w gorącej wodzie. Pij codziennie dla zdrowia. Suplementy są dostępne w różnych formach. Wybieraj renomowane marki i przestrzegaj dawkowania.
Zaparzanie z pokrzywą kojący rytuał dla dobrego samopoczucia. Zaparzanie filiżanki herbaty z pokrzywy to prosty, a zarazem głęboki rytuał, który pozwala połączyć się z leczniczą mocą natury. Wdychając ziemisty aromat i delektując się lekko gorzkim, a zarazem orzeźwiającym smakiem, wyobraź sobie, jak dobroczynne związki pokrzywy odżywiają twoje ciało od wewnątrz. Aby wzmocnić smak i właściwości lecznicze herbaty z pokrzywy, rozważ dodanie innych ziół i przypraw. Mięta, melisa i imbir pięknie uzupełniają pokrzywę, tworząc symfonię smaków, które cieszą zmysły i promują dobre samopoczucie. Spraw, aby herbata z pokrzywy stała się częścią twojej codziennej rutyny dbania o siebie, niezależnie od tego, czy pijesz filiżankę zaraz po przebudzeniu, aby pobudzić zmysły, czy popijasz ją przed snem, aby wspomóc relaks i spokojny sen. Pokrzywa z ostrożnością, środki ostrożności i uwagi. Chociaż pokrzywa jest generalnie bezpieczna do spożycia, należy zachować ostrożność podczas jej stosowania, zwłaszcza jeśli jesteś w ciąży, karmisz piersią lub przyjmujesz niektóre leki. Pokrzywa może wchodzić w interakcję z niektórymi lekami, takimi jak leki rozrzedzające krew i leki moczopędne. Zawsze wskazane jest skonsultowanie się z lekarzem przed włączeniem pokrzywy do diety lub schematu leczenia, zwłaszcza jeśli masz jakieś schorzenia lub przyjmujesz jakieś leki. Lekarz może udzielić spersonalizowanych wskazówek w oparciu o twoje indywidualne potrzeby i stan zdrowia. Zbierając świeżą pokrzywę, należy nosić rękawice, aby chronić skórę przed jej parzącymi włoskami. Uczucie pieczenia jest tymczasowe i zwykle ustępuje w ciągu kilku minut, ale najlepiej unikać bezpośredniego kontaktu ze skórą. Lekarstwo natury, odkryj na nowo lecznicze właściwości pokrzywy. W świecie zalanym syntetycznymi lekarstwami, pokrzywa stanowi świadectwo mocy i mądrości natury. Ta niezwykła roślina, niegdyś odrzucana jako zwykły chwast, teraz odzyskuje należne jej miejsce jako potężny sojusznik w naszym dążeniu do optymalnego zdrowia i dobrego samopoczucia. Od wzmocnienia odporności i zmniejszenia stanu zapalnego, po wspieranie zdrowia stawów i promowanie promiennej skóry, korzyści płynące z pokrzywy są tak różnorodne jak imponujące. Jej bogata historia, poparta współczesnymi badaniami naukowymi, umacnia jej status jako prawdziwego daru z apteki natury.
Odkryj na nowo lecznicze właściwości pokrzywy. Włącz tę niezwykłą roślinę do swojego życia i doświadcz transformacyjnej mocy leczniczego dotyku natury. Subskrybuj nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej o niezwykłych właściwościach pokrzywy i innych darach natury.